Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale Ludzie? Jaką wam historię opowiem, Boże drogi! Ja nie wiem naprawdę, czy ktoś w to uwierzy, no ale będzie trzeba w to uwierzyć, bo to jednak się, drodzy Państwo, dzieje naprawdę. Gwiazdy Love Never Lies, taki program podobno jakiś był. Ja nawet nie wiem, drodzy Państwo, i tego programu nie oglądałem i nie zamierzam oglądać, słuchajcie, i te gwiazdy Love Never Lies, czyli to się chyba tłumaczy miłość nigdy nie kłamie, widzicie, miłość nigdy nie kłamie, a wy tam kłamiecie każdego dnia w tych mediach. Byście chcieli się tylko opisywać jako piękni, wspaniali, prawda? Nic na sumieniu nie macie, zapewne. Wielce, uczciwi, szlachetni, moralni, a potem idą i głosują i nic nie robią z tą Polską. Przyznawać mi się tutaj, kto na tego Tuska tam głosował. Bandytę jednego. Też nie ma oczywiście winnych. Oni są niewinni, oni działali dla dobra naszego kraju. Ale dzisiaj o tym oczywiście nie będziemy mówić, kto tam jest winny, kto jest niewinny. Nie ma winnych, wszyscy święci, jak to śpiewał zespół T S A. Miłość nigdy nie kłamie. No wiemy, że miłość nigdy nie kłamie. No, nie ma miłości na świecie, generalnie miłość jest praktycznie marnotrawiona od setek lat, bo to już kiedyś jeszcze jakaś, jako tako ta miłość była. No powiedzmy, że była. Jeszcze się jakoś trzymała. Kulawa, bo kulawa, no ale była. No powiedzmy, dzisiaj to już jest upadek totalny tej miłości, no ale podobno jest. I są programy właśnie e, Love Never Lies, miłość nigdy nie kłamie. I w tym programie się, słuchajcie, dwie tępe dziunie pojawiły. Agnieszka Skrzeczkowska i Karolina Brzuszczyńska. Czyli, bo to jest bardzo ważne dla toku wywodu, Skrzeczkowska i Brzuszczyńska. Czyli jedna jest od skrzeku, tak byśmy powiedzieli, bo będziemy szli tym tropem tego wywodu mojego, i druga jest Brzuszczyńska, czyli od brzuszka. I to nas naprowadzi teraz, co tutaj się, drodzy Państwo, wydarzyło dalej w tej historii. I one się pojawiły w najnowszym wydaniu Dzień Dobry T V N. Ludzie, na naszym T V N-ie ukochanym, jejku! To jest narodowa telewizja, to jest sukces naszego państwa, największy skarb narodowy pana Donalda Tuska. Starzy komuniści założyli sobie ten T V N, tak się potrafili po prostu ustawić, a wy co? Na niczym się nie znacie w ogóle, nawet interesu nie potraficie zrobić. Tak jak oni zrobili, żeby mogli spromować swoje dzieci resortowe. I te influencerki, bo to są także influenc-, influencerki, ja nie wiem dokładnie, co one robią i tak naprawdę mało mnie obchodzą te dwie tępe dziunie, ale ta historia jest ciekawa. Ta historia jest ciekawa do opowiedzenia. I one, słuchajcie, w rozmowie z Ewą Drzyzgą, I jakimś Krzysztofem Skórzyńskim, to nie znam. Ale to z resortu jest. Drzyzga, słuchajcie, to jest taka wariatka, Boże, jaka to jest wariatka ta Drzyzga, że ona tyle lat tam pracuje w tym T V N-ie. To ja pamiętam jeszcze w latach chyba dziewięćdziesiątych to było, yy, przy końcu, a może na początku lat dwutysięcznych, to ona prowadziła takie talk showy, tam pamiętacie, że tam przyjechał jakiś facet bez nogi, jakaś kobieta, która tam była bita przez kogoś, jakieś ona same tragedie, słuchajcie, wyciągała. Wyciągała, dzwoniła, zapraszała tych ludzi, potem się żywiła tymi tragediami, żeby tutaj wielką, prawda, dramę robić i oni się generalnie nawet dzisiaj tam w tym T V N-ie bardzo dobrze zajmują na tym podłożu właśnie promowania tej tragedii, tej dramy takiej. To ostatnio zarzucił ten uczestnik, słuchajcie, z tego programu Ślub od pierwszego zgubienia. To on powiedział, że oni kłamią, ta produkcja, najgorsze rzeczy tam pokazują z ich tego związku życia. Najlepsze nie pokazali, bo to nikogo nie interesuje. Ale najgorsze pokazali. Takie dziadostwo tam jest. Więc one się pojawiły, słuchajcie, w tym, yy, prawda, w, w Dzień Dobry T V N, to musiało być naprawdę niezłe. I Agnieszka Skrzeczkowska i Karolina Brzuszczyńska zyskały ogromną popularność dzięki udziałowi w programie Love Never Lies. Związek Kobiet przetrwał mimo prób, na które był wystawiany podczas popularnego reality show. Ja nie wiem, jak to był wystawiany na, mimo wie, wiele pokus tam jakichś było, tak? Czyli inne, prawda, fikumiku można było robić w tym programie. No bo jak to przetrwał, to ja nie wiem. Ja nie wiem, jak wyście tam w tych swoich związkach przetrwali dwadzieścia trzydzieści lat, bo to chyba jest niemożliwe. Tego świata, ale oni, słuchajcie, przetrwali. To wielki wyczyn musiał być naprawdę tego zdemoralizowanego świata. Na początku października influencerki powiedziały sobie tak. W mediach społecznościowych chwaliły się klimatycznymi kadrami z Toskanii. Widzicie, ślub w Toskanii sobie brały. Dwie tempe dziunie. A wy gdzieście brali? Na pewno tam w jakimś, na jakiejś wsi, na jakimś zadupiu, prawda? Z księdzem. Do tego jeszcze przysięgę składają przed Bogiem, a one w Toskanii były. To były piękne kadry. Boże, jak one wyglądają wspaniale w ogóle. Jejku, ta Skrzeczkowska, ta Brzuszczyńska, to jest niebywała sprawa, jak one tutaj robią sobie to wszystkie rzeczy, pokazują, jakież to wspaniałe doznania, jakie uczucie naprawdę. Gdzie nie tylko wróciły wspomnieniami do dnia ślubu, jak były w T V N-ie, ale także otworzyły się na temat powiększenia rodziny i one będą rodzinę powiększać. I teraz zgadujcie, która będzie, yy, prawda, robiła za brzuszek pojemnik, a która będzie robiła za skrzek. Skrzeczkowska i Brzuszczyńska. To możecie zgadnąć, jak to będzie wyglądać, bo tu się będą cuda działy zaraz. Naprawdę ta historia, ta historia mną naprawdę wstrząsnęła, tak jak Ewa Drzyzga kiedyś, którą pamiętam. I teraz Agnieszka i Karolina opowiedziały, na jakim etapie są ich starania o dziecko. I teraz słuchajcie, zdecydowałyśmy, że Karolina urodzi dziecko z moją komórką jajową, żebyśmy obie czuły więź po prostu z dzieckiem, ludzie drodzy. Czyli czekajcie, muszę to zrozumieć, czyli ta wyższa, Skrzeczkowska, da skrzek z siebie, to jajeczko wyciągnie, ta sobie włoży do swojego pojemnika, I jeszcze musi jakiś pan się pojawić, który tam doda do tego elementu, do tej brakującej, prawda, układanki, jeszcze da swoje, prawda, geny, no bo jak to inaczej? Czyli generalnie rzecz biorąc, słuchajcie, yy, to jest, czytamy dalej. I tego się trzymamy, ale wychodzimy z założenia, że obie mamy macice, więc gdyby okazało się, że jedna nie może, albo druga ma lepsze warunki, to zawsze możemy to zmienić. Tak się wytłumaczyła. A jak zdecydowałyście, kto będzie dawcą? Dopytała Drzyzga. To będzie anonimowy dawca, po prostu taka procedura nie jest możliwa w Polsce, więc influencerki musiały poszukać odpowiedniej kliniki za granicą. Ludzie, niech to wypieprza z tego kraju. Na razie taką lokalizację wstępną wybrałyśmy na Cyprze, bo jest tam korzystna cena, a też cieszą się dobrymi opiniami, więc prawdopodobnie tam, ale nie jest to jeszcze potwierdzone, <laughs> ludzie drodzy. I teraz słuchajcie, dwie wariatki, dwie tępe dziunie po prostu, ogarnięte jakąś wizją ogłupionego życia, słuchajcie, bo zamiast, to nie są nawet brzydkie dziewczyny, to są dziewczyny, które mogą się cieszyć atrakcyjnością, ale teraz jest mis- miszmasz, z jednej wyciągamy, do drugiej wkładamy i jeszcze potrzebny jest facet, którego one nie chcą, ale potrzebują tego faceta do tego, żeby mogły sobie wspólnie, jak już to jest powiedziane, prawda, żeby mogły poczuć więź. Ta będzie pojemnikiem, takim nosidełkiem, ta da skrzek, jakiś facet, to ja nie wiem, jaki to jeszcze facet, bo to trzeba sprawdzić, słuchajcie, co to może być. Podobno bardzo dużo czerwono-czarnych i subsaharyjskich tam w tych bankach jest. Jakie to geny mogą zostać przeniesione, w to już nie wnikam, ale widzę, że, że jedna ma sukienkę czarną, druga ma czerwoną, więc bardzo możliwe, że jakiś czerwono-czarny Dmitrij albo Sasza tam będzie w tym uczestniczył. Ale słuchajcie, no rzecz, która się po prostu w głowie nie mieści. Yy, teraz jedna mówi, do, yy, tutaj przekazuje jakąś informację, jakiś filmik nagrała. Kiedy dzwonią z Tańca z Gwiazdami i namawiają mnie, żebym puściła swoją żonę do programu. Halo? Nie ma nikogo w domu. Statystyki mówią swoje. Ona twierdzi, że ona nie puści, słuchajcie, swojej żony do Tańca z Gwiazdami, bo tam ta Cilmanowa no to wyrabiała rzeczy bardzo brzydkie, a oni są, widzicie, jakie, jakie porządne dziewczyny polskie! Porządne są! Nie chcą tam iść do tego Tańca z Gwiazdami, bo to jest zdemoralizowane. One tylko w innych miejscach to wszystko robią, co robią. Ich miłość przetrwa wszystko, bo miłość nigdy nie kłamie. A wy kłamiecie tam i w zakłamanych związkach żyjecie. I się oglądacie za tymi babami. Na pewno te wam się też podobają. Mi tu nie kłamać. Boże, jak ona pięknie wygląda, ludzie, ona ma tu wszystko prawie odkryte, jedna, a druga ma taki całun na sobie żałobny, ludzie, żeby to się nie rozpadło tam, ojejku, tu. Ja nie wiem, czy ja to wytrzymam, ale piękna, naprawdę laski. Także ja mówię, słuchajcie, żeby zrobić z siebie takiego wariata, to trzeba mieć coś z głową, no naprawdę. No po prostu jest kobieta, jest mężczyzna, chcemy założyć rodzinę, no to idziemy, zakładamy rodzinę i robimy to, co trzeba zrobić. A tu jest wyciąganie, przekładanie, dopasowywanie, prawda, wciskanie tego wszystkiego w jakieś pojemniki już zupełnie, żeby sobie dwie tępe dziunie mogły, prawda, Założyć rodzinę, ale ja zakładam, słuchajcie, że jeśli to jest, bo to jest fałszywe i to jest rodzaj jakiejś ułomności, jakiegoś ubóstwa takiego intelektualnego, to jest zubożenie kompletne po prostu. Dwie baby wypierają tego faceta, nie chcą tego faceta, ale muszą mieć tego faceta, żeby z tym facetem to wszystko zrobić, co one chcą zrobić i ogłaszają wielką miłość, prawda? To dziecko za chwilę będą sobie wyrywać. Przecież baby za dziećmi, słuchajcie, to to jest jak... No chyba wiecie, jak to wygląda, no ludzie drodzy. Przecież facet uczciwy zakłada y, z kobietą, prawda, rodzinę i potem się okazuje, że dzieci są jej. Koniec! Nie ma, on jest tylko portfelem. Wypadł z domu, wynocha, płacić mi tutaj, prawda, do końca życia. Najlepiej utrzymywać. Facet musi drugą rodzinę zakładać, ewentualnie drugi dom kupować. Potem patrzą na niego, a no to taki nieudolny, prawda, w długach tonie, bez majątku, który wypracował. To zobaczcie, co tu się może jeszcze wydarzyć z tego, jaka to będzie tragedia w ogóle. Zdajcie sobie sprawę. Potem porąbią chyba, nie wiem, to dziecko, albo co tam zrobią jeszcze. Która to tam potem będzie z tym dzieckiem się zajmować, ale co będzie z tym dzieckiem? Jak się dzie- dziecko może, słuchajcie, bez ojca wychować? Jak? Z neomarksistowską matką. To jest najgorsze, że wiele kobiet ma y, lewackie usposobienie w ogóle, nawet żyjąc w rodzinie porządnej polskiej, mają lewackie. Nie, nie są w stanie się porozumieć z ojcem, słuchajcie. Że ojciec zbyt surowy, że ojciec kota przepędzi ze stołu, że ojciec nogą tupnie, a mamusie to tam i kotek do, na stół, piesek na stół, piesek do łóżka, prawda? Fiku miku robimy. W dużej mierze związki się niszczą także wskutek nieporozumienia między ojcem i matką. Ojciec by domagał się czegoś, jakiejś kultury, prawda, i stawania się człowiekiem. Matka rozluźnia bardzo często atmosferę, chcąc równoważyć pewne napięcie będące w rodzinie. Ale najważniejsze jest to, drodzy państwo, w rodzinie, że mężczyzna musi być tak samo wrażliwy jak surowy i kobieta tak samo, na litość boską. Jeśli rodzina ma się utrzymać, to ojciec z matką muszą działać w pełnej zgodzie, w pełnym porozumieniu. Czyli wiemy, kiedy pogłaszczemy, wiemy, kiedy przytulimy, a wiemy, kiedy nie będziemy pozwalali na szerzenie się deprawacji, dewiacji, niesprawiedliwości czy wszelkiego rodzaju grzechu. Ale to są, ja zakładam, bo to nawet nie ma sensu o tym mówić dzisiaj, bo to są sprawy dla ludzi już chyba yy, niemożliwe do osiągnięcia na tym poziomie, na tym pułapie tej mentalności. Dwie z pozoru atrakcyjne dziewczyny, bo to naprawdę ładnie się prezentują, młodziutkie ludzie mogły założyć rodzinę w sposób tradycyjny, wybrały neomarksistowskie dewiacje. Ja się zastanawiam, dlaczego nikt tego nie leczy, słuchajcie. Że tam Trump już powiedział, że on z tym porządek będzie robił, no i co z tego? Trump ma robić, a tutaj się to wszystko na świecie dzieje, wszyscy się cieszyli, jaki porządek będzie wspaniały, nic nie będzie. I teraz jest jeszcze jedna kwestia, bo to mnie bardzo interesuje, no bo jak wiemy, że Zillman to wszystko robi tam wiosłem, prawda? Ona to wiosło tam wkłada, jak ona tym wiosłem tam przejedzie, słuchajcie, to jest zaorane chyba wszystko, i rów, i, i, i trójkąt, to wszystko jest do wymiany już potem z tym wiosłem, prawda? No ale generalnie kobiety, no muszą jakoś to wszystko robić, no ja nie wiem, jak one to robią. Czyli muszą wziąć to coś w tym kształcie, sztuczne, no i chyba tak, no nie wiem. Chyba sobie tam coś, jakieś, nie wiem, ogórki, jakieś kabaczki, czy, czy cokolwiek. No bo jak się to robi teraz?
No nie może być tak, że yy, prawda, ciało kobiety, które jest przygotowane na tego mężczyznę, czyli powiedzielibyśmy, że ta mężczyzna jest dopełnieniem tej kobiety, zostaje wyparty z tego życia i zastąpiony jakimś dziwactwem i sztucznym czymś po prostu, co jest nienaturalne kompletnie. I w to wszystko jeszcze wchodzi, mówię, jedna jest pojemnikiem i ma na nazwisko Brzuszczyńska, no ludzie drodzy, a druga daje skrzek. I czerwono-czarny da witaminy tam jeszcze genetyczne, także myślę, że tu będzie, żałoba jest pewna, słuchajcie, to jest pewne. To ona jak tu wygląda w tym całunie żałobnym, to jest po prostu amen, koniec. No i co? Co teraz zrobić z tym światem, słuchajcie? I teraz dziecko zobaczy, wariatka jakaś, prawda, tam nastolatka zobaczy, a to jest popularne, to ja też tak chcę, prawda, bo się z koleżanką lepiej dogaduję tam, prawda, dwie tempe dziunie tam, prawda, albo dwóch dziwolągów tam jakichś chodzących po świecie, oni się też bardzo tam kochają, szanują. Love never lies! Miłość nigdy nie kłamie. No to kto w końcu kłamie? To ja już nie wiem. To chyba ja kłamię. No to na to będzie... To będzie taki wniosek, konkluzja końcowa. To tyle z mojej strony. Wpadajcie także na drugi kanał Króla Pustkowia. Pozdrawiam serdecznie. Hej!